W tym odcinku powiem Wam wszystko na temat przycinania laurowiśni, na czym należy się skupić i porozmawiamy też o przypadkach laurowiśni po zimie, ponieważ tych przypadków jest najwięcej tak naprawdę na forach, więc to też sobie omówimy w tym odcinku. Odcinek też podzielimy, tak jak ostatni odcinek o przycinaniu borówki amerykańskiej, czyli zrobimy sobie coś takiego, że najpierw będą różnego rodzaju rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę podczas przycinania, a na samym końcu odpowiem na najczęściej zadawane pytania, więc zostańcie też do końca, bo kwestia praktyczna na temat przycinania jest ważna, ale teoria może być istotniejsza, bo możecie po prostu popełnić jakiś błąd, przez który zaszkodzicie roślinie. Dlatego oglądnijcie kwestię, jak przycinać, a później kwestię tą bardziej teoretyczną, gdzie odpowiadam na te pytania. Laurowiśnia jest jednym z krzewów, który bardzo dobrze znosi cięcie, czyli pospolicie mówiąc, bardzo je lubi. Oznacza to, że jeżeli przytniemy nawet mocno roślinę, to ona sobie poradzi i nie będzie z tego robiła jakiegoś większego problemu. Po prostu odbije i dalej będzie sobie rosła.
Cięcie laurowiśni zaczynamy od góry, czyli najpierw zaczynamy usuwanie góry, czyli jeżeli mamy drzewko, no to zaczynamy od samej góry i idziemy w dół. Pierwszą rzeczą, którą usuwamy, no to oczywiście różnego rodzaju choroby, które się pojawiają lub przemarzania, które są po zimie. Ok, to jeżeli mamy taki pęd uszkodzony, to jak powinniśmy obciąć? Przede wszystkim musimy nad liściem, czyli gdzieś tutaj około pół centymetra wyżej, pod kątem w przeciwną stronę niż jest liść, pod kątem około dwudziestu pięciu stopni przyciąć, czyli robimy dokładnie coś takiego. Mam nadzieję, że to widać. I to tak mniej więcej. Oczywiście im wie-, im jest zdrowsza roślina, to im więcej takich małych błędów popełnimy przy przycinaniu, to zupełnie żadnego to wpływu nie będzie miało na roślinę. Tutaj też mamy uszkodzenie, również pod lekkim kątem w przeciwną stronę i około pół centymetra do centymetra nad ucinamy. Czyli pamiętajcie, żeby to przechylenie, które jest tutaj, żeby było w przeciwną stronę niż jest ten liść, na którym odcinamy. Laurowiśnia to nie jest tuja. I dlaczego Wam o tym mówię? Ponieważ tuję tniemy nożycami i tniemy ją w ten sposób, że przecinamy po prostu. Ale jeżeli weźmiemy nożyce do żywopłotu i będziemy tak sobie cieli nasze liście, to one zaczą, zaczną żółknieć, a później będzie je roślina całkowicie rzucać dokładnie w tym miejscu. Tak samo ten liść również rzuci. Dlatego nie robimy czegoś takiego, A sekatorem musimy popatrzeć, jak idzie linia i po prostu kształtujemy naszą roślinę. Ona i tak odbije tutaj, natomiast ważne jest to, żebyśmy po prostu ją odpowiednio kształtowali. I możecie sobie zobaczyć na przykład, że tutaj w zeszłym roku gdzieś w tym miejscu było cięcie. Widać to po tym, że tutaj jest zdrewniała część, a tutaj była świeża, która odbiła. Kolejna rzecz, czyli jeżeli chcemy, żeby dolne gałęzie się zaczynały rozkrzewiać, to również je przycinamy w miejscu, w którym powinny się rozkrzewiać, czyli nie tutaj, bo tutaj uważamy już, że jest za daleko, ale chcemy na przykład, żeby w tym miejscu zaczynało się nam rozkrzewianie, czyli w tym miejscu przycinamy. I tak samo robimy tutaj. Chciałbym na przykład, żeby tutaj się rozkrzewiało, to tutaj przycinam. Tutaj też widać przykład właśnie, gdzie zostało ucięte i co zaczęło się dziać. Czyli widzimy, że zostały z tego miejsca wypuszczone kolejne łodygi i w ten prosty sposób zaczyna nam się to ładnie rozrastać. Lepiej, aby to było niżej przycięte, żeby oczywiście z tego niższego pułapu zaczęła nam się laurowiśnia rozrastać. Kolejną rzeczą, którą przycinamy, to są wszelkiego rodzaju liście, które wychodzą gdzieś poza obrys. I pamiętajcie, żeby przycinać je w miejscu, gdzie chcielibyście, żeby ona albo skończyła swój rozrost, albo w miejscu, w którym byście chcieli, żeby się zaczęła rozgałęziać. Laurowiśnia potrafi też mieć takie wybujałe pędy, tak jak ten na przykład tutaj. Wszystko ładnie sobie rośnie i jeden pęd jest nagle wybujały, więc go też powinniśmy przyciąć do poziomu, w którym jest, w którym są po prostu pozostałe pędy. I jeszcze jeden przykład, jaka ta roślina jest niesamowita, czyli tutaj było gdzieś ucięcie i widzimy, jak w tym miejscu roślina sobie po prostu poradziła, żeby rosnąć dalej.
Przechodzimy teraz do waszych laurowiśni i omówimy sobie tak pokrótce, w którym miejscu należy przyciąć. Jeżeli macie też laurowiśnie po zimie i chcielibyście zapytać, gdzie je macie przyciąć, to najprościej mi wysłać zdjęcia na Instagramie. Można tam w prywatnej wiadomości jak najbardziej zamieścić zdjęcia. Link do Instagramu dodam Wam do opisu, żeby Wam po prostu było się łatwiej skontaktować. Natomiast możecie też wyszukać po prostu, bo to jest zielony kciuk, tak samo jak tutaj, więc raczej bez problemu wyszukacie. Jedynie prośba, jeżeli byście wysyłali zdjęcia na Instagramie, to musicie zrobić zdjęcia na telefonie przez aparat i dodać te zdjęcia później na Instagramie w wiadomości. Jeżeli zrobicie zdjęcia przez Instagram, to ja tak naprawdę Wam na przykład nie mogę zaznaczyć, gdzie uciąć, ponieważ to zdjęcie będzie tylko aktywne przez dwadzieścia cztery godziny i nie da się go screenshotować. Dobra, wracajmy do zdjęć, które tutaj widzicie, no i omówmy sobie, gdzie przyciąć. Jak widzimy na zdjęciu, no zaczęła borówka po prostu przesychać w tych miejscach.
Więc tak naprawdę powinniśmy przyciąć naszą borówkę gdzieś pod miejscem, gdzie są już zdrowe łodygi, czyli to będzie bardzo nisko, bo to tak z tego co widzę to gdzieś około dziesięć do piętnastu centymetrów nad ziemią. Natomiast no, ta roślina odbije, ona się umocni i odbije. Nawet patrząc po ilości tych borówek, które tutaj mamy, to ona jest naprawdę bardzo gęsto posadzona, więc nawet za gęsto. Więc spokojnie tniemy dziesięć centymetrów, piętnaście nad liściami będzie ok, tak? No tutaj widać mniej więcej, że w tym miejscu powinno być gdzieś cięcie wykonane. No i tutaj mamy kolejne zdjęcie. Czasami można się spotkać z tym, że są opinie, że laurowiśnia nie znosi przyciągów. Jest to podobno prawda, chociaż ja zupełnie tego u siebie nie zauważyłem, bo u mnie laurowiśnia nie jest niczym osłonięta, a dobrze sobie radzi. Natomiast no tutaj widzicie, na płocie jest osłonięta, a jak widzimy laurowiśnia no, ma problem, przemarzła. No i tutaj mamy bardzo podobną sytuację, mamy dosyć proste pędy, nie, nie rozkrzewia się u dołu ładnie. No i widzimy, że tak naprawdę ona też jest do bardzo niskiego przycięcia, ale widzimy, że tutaj na przykład jest bardzo dużo zielonego, tak samo tutaj na dole jest bardzo dużo zielonego, więc ona tutaj od dołu spokojnie odbije. Natomiast no te pędy, które są takie przema- przemarzłe razem z tymi liściami, no to je całkowicie usuwamy. No i od dołu nam to na nowo odbije. A tutaj mamy już zupełnie inną sytuację, bo laurowiśnia akurat na tym zdjęciu nie przemarzła. Natomiast to, co warto zauważyć, to bardzo małe odległości pomiędzy tymi laurowiśniami. Nie wiem, czy to będzie z dwadzieścia, no nie, no będzie z trzydzieści centymetrów, może pół metra maksymalnie. Ciężko też tak na zdjęciu określić, ale widać, że to jest za blisko, zupełnie za blisko. One tutaj rosną na jeden lub dwa pędy i zagęszczają się, zobaczcie jak wysoko. Dopiero gdzieś tutaj mają liście, u dołu prawie jest w ogóle zero liści. Były po prostu źle prowadzone, one powinny być ucięte tak naprawdę gdzieś tutaj i zagęszczane w tym miejscu. Natomiast co warto tutaj też wspomnieć, w takiej sytuacji, jeżeli mamy coś takiego, to w laurowiśnie powinniśmy prowadzić troszkę inaczej, czyli nie robić takiego dużego kielicha od spodu, a po prostu bardziej taki kieliszek, bo mamy bardzo dużo tutaj tych laurowiśni, ale też powinniśmy zacząć zagęszczać je od spodu, nie robić z tego po prostu drzewa. No a tutaj mamy troszkę inną sytuację. Właścicielka pisała, że te laurowiśnie nie były osłonięte i że prawdopodobnie te laurowiśnie przewiało. Natomiast ja tak patrząc na to zdjęcie widzę jedną, ale inną zupełnie różnicę, że zobaczcie, te krzaki, które tutaj są po lewej stronie zielone, Oprócz tego pierwszego z lewej, oprócz tego, to wszystkie u dołu są zielone. One tutaj mają liście, one się ukorzeniają od spodu. Wszystkie te mają od spodu liście, natomiast w tych, tych liści u spodu brak. Wygląda to, jakby to był jeden, jeden pęd, który rośnie do góry, no i on po prostu przemarzł. No tak naprawdę tutaj też jest bardzo gęsto. Tu no też jest taka sytuacja. Powinno to być bardziej e, kielichowate robione. Lepiej już tutaj, chociaż te, które tutaj też widzimy, ja też bym je uciął nisko, żeby one zaczęły się rozkrzewiać. Jestem ciekaw, czy po przeglądnięciu już tych kilku zdjęć wiedzielibyście, jaki tutaj jest na przykład problem i co by tutaj, w którym miejscu tutaj należałoby przyciąć. Ok, już to omawiam. Zacznijmy od tego, że są za gęsto, tak, e, więc nie ma konieczności aż tak dużo laurowiśni kupować. To jest jeden pęd. Co by się stało, gdyby ten jeden pęd nam przemarsnął? No de facto nie mamy w ogóle rośliny. E, musielibyśmy liczyć na to, że odbije od dołu. Dlatego lepiej by było przyciąć naszą laurowiśnię i moglibyśmy ją gdzieś na przykład tutaj przyciąć, bo tutaj jest bardzo dużo liści, więc ona pewnie by się w tych miejscach rozgałęziała. Jeżeli ktoś nie widział, to laurowiśnia rozgałęzia się w ten sposób, że nad list, że w tym miejscu, gdzie tutaj jest to połączenie razem z łodygą, to nad liściem w tym miejscu dokładnie tworzy nam się tak jakby nowa odnoga. Nowy pęd w tym miejscu jest zawsze wytwarzany i z tego miejsca odbija, więc jeżeli tutaj mamy tak dużo liści, no to tutaj byśmy ucinali i laurowiśnia w tych miejscach by po prostu sobie poodbijała, poszłaby na wszystkie strony. Ładnie by, ładnie to by wyglądało, ale druga kwestia jest też taka, że jeżeli przyjdzie zima, no to jest duża szansa, że przemarznie nam jeden pęd, ale pozostałe będą zdrowe. Więc tak też sobie to utrzymujemy.
Najlepiej przycinać laurowiśnię wczesną wiosną, zanim ruszy intensywny wzrost, zwykle w marcu lub w kwietniu. Można też wykonać cięcie letnie po kwitnieniu i ewentualnie lekkie cięcie porządkujące na początku jesieni. Tak, główne cięcie robimy wiosną, a letnie po kwitnieniu. Pomaga zachować formę i pobudzić zagęszczenie. Umiarkowane cięcie nawet dwa razy w roku jest jak najbardziej bezpieczne. Jednorazowo nie usuwaj więcej niż jednej trzeciej, jednej drugiej długości pędów. Zbyt silne cięcie może osłabić roślinę, a jeśli trzeba ją mocno odmłodzić, rozłóż zabieg na dwa sezony. Tak, to bardzo ważne. Skróć młode pędy o około jedną trzecią długości. To pobudzi krzew do wypuszczenia nowych przyrostów i zagęszczenia się od dołu. Usuwamy pędy uszkodzone, przemarznięte i chore. Skracamy pędy wierzchołkowe, żeby pobudzić boczne do wzrostu. Głównych pędów szkieletowych raczej nie ruszamy, chyba że są krzywe lub chore. Tak, dobrze znosi cięcie odmładzające, nawet dość radykalne. Taki zabieg wykonaj wczesną wiosną, a następnie zadbaj o podlewanie i nawożenie, by pobudzić roślinę do regeneracji. Regularnie skracaj pędy, nie pozwalaj im się wydłużać bez kontroli. Cięcie wierzchołków pobudza rozkrzewianie, utrzymuj kształt trapezu, większy u góry, szerszy u dołu, żeby światło docierało wszędzie. Nie polecam. Nożyce elektryczne szarpią liście, które potem brązowieją na końcówkach. Lepiej używać ostrego sekatora ręcznego, trwa to dłużej, ale efekt jest dużo ładniejszy. To znak, że cięcie było niedokładne lub narzędzie było tępe. Usuń najbardziej uszkodzone liście, a na przyszłość używaj ostrych sekatorów. W większości przypadków nie trzeba zabezpieczać laurowiśni po cięciu, jeśli używamy ostrego sekatora i tniemy w odpowiednim czasie, na przykład wiosną lub wczesnym latem. Roślina sama szybko zabliźni rany. Maść ogrodniczą warto zastosować tylko wtedy, gdy, gdy przycinasz grubsze, zdrewniałe pędy lub jeśli tniemy późną jesienią i chcemy zabezpieczyć miejsca cięcia przed wilgocią i mrozem. Przy młodych pędach i regularnym cięciu nie jest to konieczne. Laurowiśnia dobrze się regeneruje i świetnie znosi formowanie. Można ją zostawić, ale wtedy szybko się rozrośnie i straci kształt. Bez cięcia będzie mniej gęsta, a dolne partie mogą się ogołocić. Regularne cięcie to podstawa ładnego, zwartego żywopłotu. Usuń wszystkie przemarznięte, suche lub brązowe fragmenty. Najlepiej wiosną, gdy ryzyko mrozów już minęło. Roślina szybko odbije nowymi pędami. Pędy martwe, połamane z oznakami chorób, na przykład plamy, zasychające liście, należy wyciąć przy samej nasadzie. Zdrowe, silne pędy można skrócić, ale zostawiamy je jako szkielet krzewu. Lepiej unikać cięcia w deszczu. Wilgoć sprzyja wnikaniu patogenów do ran. Poczekaj na suchy, pochmurny dzień. Będzie bezpieczniej dla rośliny. Skrócić wierzchołki nawet o jedną trzecią długości i skupić się na cięciu formującym boki. To zatrzyma pionowy wzrost i pobudzi krzew do zagęszczenia się na dole. Jeśli ten poradnik okazał się pomocny, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów o pielęgnacji roślin w ogrodzie. Masz pytania o cięcie laurowiśni albo inne rośliny w swoim ogrodzie? Śmiało napisz w komentarzu, z przyjemnością odpowiem albo nagram kolejny odcinek specjalnie dla Ciebie.